Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie, Yurkosky z tej strony i jak co niedzielę zapraszam na Y News. Zaczynamy od płyt i pierwszą premierą tego tygodnia będzie M S Milligan i Już.
Tula dzwoni, słyszy mój głos, mówi: synu, się martwię. Mama, zebrałem wszystkie kłody i zbudowałem se tratwę. Ej, ej, choć zawsze kłody pod nogi.
W ten piątek również premierę zaliczył album Kizo Pegas.
Jak mam nie robić takich rzeczy, skoro pojebane życie coraz bardziej cieszy? Mam wkoło bandę samych kotów, a nie jakiś leszczy.
Jeżeli już jesteśmy przy Kizo, no to Kizo zawalczy na Fame M M A cztery, na razie nie znamy jeszcze jego przeciwnika. Przechodzimy do singli Kacper Gibbs Iluzja. Jest to tytułowy singiel z płyty Kacpra H T A w całości wyprodukowanej przez Gibbsa. Iluzja pojawi się na półkach sklepowych dwudziestego czwartego maja.
Tyle starych zdjęć, na nich ciągle stary kurz. Tyle nowych miejsc, ile w sercu nowych dusz. Czas pokazał, kto jest.
Clarence Constance, na bicie atutowy, utwór i teledysk powstały podczas weekendowej wizyty Clarence'a u Atuta w Dąbrowie Górniczej.
Moje życie domek z kart, co mam zrobić, zrobię sam. Jedyna stała to sto zmian, ale będzie sztos na bank. Moje życie domek z kart, co mam...
Teodor, Człowiek Człowiekowi, numer gościnie na kanale Kstyka z płyty Człowiek Człowiekowi E P, której premiera będzie w maju.
Za chwilę pogrzebiemy ten świat. Nie będzie komu bronić racji i praw. Musimy zwalczyć na...
Postapokalipto to pierwszy singiel promujący jedną z dwóch nowych płyt Parkinsona.
To szara strefa, zawiany płynę jak ta karawela. Naćpany tak, że drży mi pod stopami ta Pangea.
Małach Rufus następnym razem z gościnnym udziałem D J-a Shudi na bicie Małach, drugi oficjalny klip promujący album Małach Rufus Metryka. Premiera odbędzie się w czerwcu.
Tylko nie mów następnym razem. Co się stanie jutro, czas to pokaże. Przed nami nie jedna noc znów na barze, a fałszywe twarze ich już nie kojarzę.
Bor Crew, Kobik z gościnnym udziałem Jody, Palucha oraz Szpaka, trzeci singiel promujący najnowszy album Kobika pod tytułem Opus Dei, której premiera sklepowa planowana jest na dziesiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego.
Bo to, bo to borcrew, scena stoi w ogniu. Skład od niemożliwych misji jak Tom Cruise. Nie gra tego radio, za to lecimy na bojsku.
B J N i Twoje miejsce.
Ty masz zamkniętą głowę, ale otwarte serce. Dlatego byle kto u niej w łóżku ma twoje miejsce. Twoje miejsce.
Marian i Z H, Gry, produkcja Adasz.
Nie chcę gonić stać w miejscu, o nie, nie. Nie pozwolę, by wdarło się we mnie zwątpienie. Wszystko,
Vixen, Sorry, na bicie J R S pięćdziesiąt procent E P to ostatni utwór z pięćdziesiąt procent E P, czyli drugiego z czterech wydawnictw zaplanowanych na ten rok.
Nigdy przepraszam, sorry, ale nigdy przepraszam. Nigdy przepraszam, o nie, nie, nie.
Don Góralesko i Mateo, Robię Rap z gościnnym udziałem J W P, kolejny teledysk promujący mixtape Miłość, Szmaragd i Krokodyl.
O betonowych lasach, o dziwnych czasach, o ludzkich masach i w ciemnych trasach, o laskach w kreszach i typach w adidasach.
Dostaliśmy również od Górala kawałek Echo na bicie Returnersi.
Jestem góral, robię rap hardkorowy. Rap zabroniony na oddziałach odwykowych. Rap, który buja głowy, szyję nienawidzą go.
Dostaliśmy również singiel od Mercedesu, Szybkość to wolność.
Szybkość to wolność, nie zwalniaj szybko, hamować nie wolno, przyspiesz teraz wszystko, żyjesz za szybko, umrzesz zbyt młodo, za wolno nie wolno też.
Major S P Z i Głowa P M M, Warto. Jest to kolejny singiel z albumu Lustro.
Powiedz, czy było warto, powiedz, powiedz, czy było warto. Ciągle narzekać na cały świat i dalej robić to samo. Powiedz, czy było warto, powiedz, powiedz.
Smolasty z najnowszym singlem z gościnnym udziałem Tymka pod tytułem Tusz.
Chcecie teraz, chcecie już, niech sąsiedzi słyszą znów.
Sokół i Marysia Starosta, Każdy dzień. Premiera klipu do utworu, który pochodzi z albumu Czarna Biała Magia, wydanego w grudniu dwa tysiące trzynastego roku.
Każdy dzień jest idealny, by odrzucić. Musisz odsunąć ludzi, z którymi nie chcesz się budzić. Każdy dzień jest idealny.
Mazik, Lustereczko, singiel promujący płytę Spot Block, premiera osiemnastego maja.
Co drugi nieoszlifowany diament, włóż palec w ranę albo rzuć kamień. Karmię karmę, a ta kurwa kłamie. Lustereczko, powiedz, kto najlepszy.
I oczywiście, jak co Y News, jest miejsce dla wyróżniających się kawałków z No Name Alertów, czyli naszych streamów poniedziałkowych i czwartkowych. Z racji świąt poniedziałkowy stream się nie odbył, także w czwartek widzieliśmy się na No Name Alercie i z czwartkowego streamu wyróżnię kawałek Light D H L na bicie Ramzes.
D H L, D H L, D H L, D H L, na kółkach burdel. Jadę przez miasto nocą, światła migocą, wyglądam jak pijany kurier. Albo jakbym
W tym tygodniu będziemy wybierać kolejny support na Mazury Hip Hop Festival Giżycko, także bądźcie na bieżąco, sprawdzajcie Instagramy, Facebooki, grupy, tam uzyskacie wszelkie informacje. A jeżeli już mówię o grupie, no to grupa Yurkosky Crew zaliczyła kolejny krok milowy, dwadzieścia trzy tysiące osób na grupie. Dziękuję wszystkim za obecność, dziękuję wszystkim za aktywność. Pozdrawiam serdecznie Yurkosky Crew z tego miejsca. Jeśli chodzi o newsy, no to zespół Mięta, czyli raper Skip oraz producent A W G S dołączają do Asfalt Records. Na jesień zapowiadany jest ich wspólny album, a wkrótce ukazać się ma teledysk do utworu Stars, który będzie zapowiadał tę płytę. Jeżeli chodzi o nadchodzące wydarzenia, no to objęliśmy patronatem Rap Stację Wolsztyn Hip Hop Festival. dwunastego i trzynastego lipca w Wolsztynie zagrają Kali, Paluch, B D S, Kenke, Szpaku, Sarius, Peja, Żabson i Guzior, Słoń, Young Igi i Jan Rapowanie. Zapraszam serdecznie do Wolsztyna. To będzie w lipcu, a w czerwcu zapraszam Was do Gorzowa Wielkopolskiego, do Amfiteatru Hip Hop Festival Gorzów, Sokół, Paluch, B D S, Szpaku, Słoń, Sarius, Bonson, Sojna, K B, Number, Kori, Norsko.
Będę prowadził to wydarzenie dla Was, także zapraszam serdecznie, wbijajcie do Gorzowa. No i wracamy do lipca i Mazury Hip Hop Festiwal Giżycko, na którym będziemy ze stanowiskiem Yurkosky Crew, także wpadajcie, osiemnaste urodziny najstarszego festiwalu hip-hopowego w Polsce, siedemnasty dwudziesty lipiec, widzimy się na Mazurach również, także jest gdzie jechać. To nie są wszystkie festiwale, w jakich będziemy brali udział. Czekajcie na kolejne info, jeśli chodzi o kolejne festiwale, do których dołączymy, które będziemy patronować i tak dalej. Na ten moment to tyle informacji z tamtego tygodnia. Dajcie znaka, co wam siadło, co nie, które numery są dla was na propsie, które numery na hejcie. Czekam na wasze opinie, czekam na wasze komentarze. Łapa w górę, jeżeli dotarłeś do tego momentu i dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka z Y News. Widzimy się na kolejnych odcinkach. Hej!